Siema, kolejny odcinek, zaczynamy od zwycięzcy poprzedniego i nie było dużo komentarzy, więc macie duże szanse. Adrian Włodarczyk, pierwszy raz się widzę. Ryzyko uwielbiam, jest ryzyko, jest zabawa. Dobra, komentarzyk oczywiście jest. No i tu jest temat, że ktoś sobie wygrał w poprzednim odcinku, nie napisał komentarza. Więc Adrian, musisz napisać komentarz, żeby skinka dostać, też pod tym odcinkiem. I pamiętajcie, że tak działa to zawsze. No i co, w tym też będzie konkurs, bo w każdym odcinku z G4 są konkursy, dlatego warto je oglądać. I w tym odcinku również będzie, no i klasycznie w pewnym momencie powiem słowo kluczowe, trzeba będzie je napisać. Tutaj tym razem było właściwie pytanie takie otwarte o ryzyku, więc odpisał elegancko. No i teraz też będzie jakieś słowo kluczowe, trzeba będzie je napisać. Jak coś komentarze będą wyłączone, ja je włączam, znaczy no ukryte i nie będzie można przez to sobie zgapać od innych, ja je włączam, jak losuję właśnie, tak jak teraz. Dobra, lecimy do mięsa. Kalendarz adwentowy cały czas jest, nie otwierałem sobie. Więc otworzymy na wizji, 9. dzień. No tutaj patrzcie, no nie róbcie jak ja, odbierajcie to daily. Dobra, dzień 9, co będziemy tu mieli? No 9 ziko, zawsze do przodu, nie? No i klasycznie, jak im więcej masz tych dni, tym lepszą masz tutaj prezent pod koniec. Tutaj trzeba dokonywać wpłat, więc to też warto dodać. Więc jakbyś chciał sobie wpłacać, to z kodem RAFIKS, bo ludzie, tu dalej stoją te prezenty, to jest tak chore, naprawdę to jedna większa wpłata, nawet dychalec mi się wydaje i to komuś to może spaść, bo to jest tani skinek. A tanie skinki zauważyłem, że naprawdę szybko schodzą, no, nawet te droższe tak samo, tutaj 5 dyszek na przykład jest i też no, 11 osób nie tak dużo. Pamiętajcie o kodzie RAFIKS, miejcie go, bierzcie go pod uwagę w swoich ruchach, jak będziesz chciał coś działać. Elfickie są, znaczy elfickie, to takie zimowe, zimowe rzeczy. Może coś podziałamy, otworzymy sobie na pewno. Ty, w ogóle my jesteśmy... Mamy kafla. Ojejku. Ojejku. No to chyba ciężko, nie? Ty, to nawiązując trochę do poprzedniego tematu odcinka o ryzyku. Może my byśmy coś <laughs> zaryzykowali. No tylko potem, jak się nie uda, będziemy gruz. Wiesz, na śniadanie, obiad i kolację. Ale... Tylko nie wiem, jaką skrzynkę byśmy chcieli uskutecznić, bo jakąś bitwę oczywiście mówię o bitewce, to mam na myśli i to bym chciał uskutecznić. Premium, 2 razy, silky, silky, to jest 5 stów. Na dwóch oczywiście, to nie ma mowy, że inaczej. No i damy zwyklaka. Choć jest widz Zumiko, który daje underdogi i naprawdę idzie mu dobrze na tych underdogach. Więc może to też jest kwestia tego, że musiałbym... Że warto byłoby spróbować, nie? Choć zawsze jak daję tego underdoga, to potem jest lipa. Ło kurde. Dobra, jak wygramy tą bitwę, będzie fajnie. No chyba, że nie wiem, potem czy następnej skrzynki będzie gruz, ale nie wydaje mi się. No i widzisz, underdog, byłoby dobrze. Ale jeszcze mamy dwie skrzynki. No i jeszcze ganka dostałem, no i jeszcze bitwę też dostałem. Henho. 3,84. No niepocieszające, <laughs> niepocieszające. Czasem ryzyko niestety, no jak widzicie, nie popłaca. No z chęcią bym coś jeszcze podziałał, ale to będziemy kończyć odcinek po 4 minutach, też bez sensu. Poczekajcie, poszukamy jakiejś skrzyneczki może ciekawej.
Pa, 10% ja ich nie lubię, bo to tam ciężko, ciężko. Tam trzeba tego pootwierać więcej, a my, tak szczerze, za bardzo kapitału nie mamy <laughs> na jakieś takie śmialsze, odważniejsze ruchy. A i Black Widow nie, dobra. To Distress, tak nie lubię tego skina. Za dużo razy go widziałem, za dużo razy mi spadł. Box, box, box. Nie pamiętam, który był lepszy, box czy stop. Chyba stop. Z tego co pamiętam, że tam coś lubił czasem rzucić. Tworzymy jeszcze z dwa razy. No właśnie, no właśnie, to był stop, zdecydowanie. Wystarczy spojrzeć, co tu się dzieje, kurde. No bo to jest tego typu, ryzykowna. Dobra, idziemy stąd. Dawaj tego stopa, nie? Gdzie jest ten stop? Może on. A tu jest podobnie? Tak. Kurde. Ty, ciekawe co ma więcej otwarć. Box czy stop? Idziemy to zaraz zweryfikować. No i widzisz, patrz, już dwie dyszki. No, to był stopik, stopik. Którego całkiem spoko lubiłem. 32,7, 327 początek. 327, 327, 327, 3-1. Okej, no czyli w sumie łeb w łeb idą. Jak ktoś otwiera boksa, to i stopa. I na odwrót. 400 mamy. Jakby tu nie poszalejemy za dużo. I teraz patrz, dałbym underdoga, ale bo obawiam się, że wiesz, jak to się skończy. A dobra. Nie, nie powinienem, bo teraz będzie na odwrót, ale dobra, trudno. Tigerka se mam. Nie było Monstera w sklepie XD. A taki kaktus. Ty fajny. Powiem wam szczerze, fajny. Też arta, grafikę mają super. Tigerki, no i widzisz, to jest kurwa zawsze. Pierdol, to jest zawsze. Zawsze wszędzie. O! <laughs> No pewnie. No tak, wiadomo. Wiadoma, wiadoma rzecz. No i 301 zł zostało. Niby kto przed 301 wyświetleń? No tak kiedyś było na YouTubie. Jestem lekkim boomerem. Achron. Hron. Small Juicer, nawet ty przeciwko mnie. No, powiem tak, nasze saldo <laughs> nieubłaganie spada. Zbliża się do wartości 0. Spędzimy jeszcze nos. Ta Cortisera mogłaby odmienić oblicze. Ty, patrz, nie mamy waluty eventowej w ogóle. Poczekaj. Nie będziemy się tu czaić. Otworzymy tą skrzynkę. Tylko, oj, mogłem poczekać, aż Orange odetnie. Nie zobaczymy tej pięknej animacji. A jednak ten. W ogóle tu zawsze te arty są tak śliczne. Dwie dyszki. No dobra. Tutaj bagnecik. No nie, no to ktoś to robi ten, to jest takim gołtem. Bardzo mi się zawsze to podoba, nie? Te tutaj graficzki, co są uskuteczniane. Ty, ja w sumie tu? Okej, tu mamy te klasyczne nasze. Ranking to tu nie wchodzimy. Dobra, powiem tak, żyje się najprawdopodobniej raz. Także od najdroższych.
167 zł. Żeby coś poddymić, to zrobimy sfertnie. Melody. Ocean. Mamy ile? 120. Touchy. Nie. Jesteś za drogi. Dream. 168, no nie pierdol. Tak mało brakło. Dobra, nowa era. To jest nowa fala. Ja. Dobra, przywołaj bota. Musi to wyjść. Zaryzykowałem wszystko. Postawiłem wszystko na jedną kartę. O, to jest dobry tytuł <laughs> odcinka. Bez kitu. Zobaczymy. Jaki gruz. O ludzie. O ludzie. Czy wy widzicie ten gruz? Uhuhu. No i teraz tak, to jest skrzynki Ocean Dream. Nie mam pojęcia, co tam jest. Mogło być lepiej. Na pewno. Zwłaszcza, że Ginold dostaje gruz. No dobra. No nic, no chociaż <laughs> mamy zwycięstwo na dzisiejszym odcinku. Dzięki za dziś. A i słowo kluczowe, widzisz. Dywizja elficka. Dywizja elficka. I napiszcie, czy oglądaliście Władcę Pierścieni. 2 w 1. I czy lubicie, ja lubię. Dobra, pozdro z